Zaraz poznasz poruszającą historię, która poruszy twoje serce. Traktowali starca jak bezdomnego, bo chodził boso, ale nie wiedzieli, kim jest. Opowieść o pochopnych osądach i głębokich życiowych lekcjach, która pozostanie w twojej duszy na długo po jej wysłuchaniu. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych wciągających odcinków, takich jak ten. A teraz rozpocznijmy tę emocjonalną podróż przez dzisiejszą Warszawę. Był słoneczny majowy poranek w Warszawie. Powietrze miało tę świeżość charakterystyczną dla początku lata, a plac zamkowy tętnił energią młodych studentów spieszących na zajęcia. Okoliczne kawiarnie były pełne, zapach świeżej kawy mieszał się z aromatem świeżych obwarzanków. Magda Kowalska, 28-letnia dziennikarka, właśnie wyszła z redakcji gazety Rzeczpospolita i kierowała się w stronę stacji metra przy Placu Zamkowym. Miała na sobie prostą letnią sukienkę i torbę wypełnioną laptopem oraz notesami. To był pracowity poranek, a redaktor naczelny zażądał od niej artykułu o kontrastach społecznych w stolicy na następny dzień. Przechodząc przez plac, jej uwagę przykuł starszy mężczyzna siedzący na ławce. Miał około 70 lat, śnieżno-białe włosy i zadbaną brodę, ale był bosy i nosił proste, znoszone ubrania. To, co zaskoczyło Magdę, to nie tylko jego wygląd, ale fakt, że czytał starą książkę w skórzanej oprawie i wydawał się całkowicie pochłonięty lekturą. Mężczyzna był ignorowany przez przechodniów, niektórzy nawet zmieniali chodnik, gdy go mijali. Dwoje nastolatków chichotało, wskazując na jego brudne stopy. Strażnik miejski podszedł do niego i powiedział coś ostrym tonem, a starzec tylko łagodnie się uśmiechnął i skinął głową. Magda zatrzymała się kilka metrów dalej i wyjęła aparat fotograficzny. Było coś w godności starca, co mocno kontrastowało z reakcjami osób wokół. Idealne do mojego artykułu o kontrastach społecznych, pomyślała, robiąc kilka zdjęć. Coś popchnęło ją, by podejść do niego. Może instynkt dziennikarski, może zwykła ciekawość. Dzień dobry, powiedziała Magda z szacunkiem. Czy przeszkadzałoby panu, gdybym usiadła obok? Starzec podniósł wzrok z nad książki, a Magda była uderzona jego oczami. Intensywnie niebieskimi, czystymi i przenikliwymi. Uśmiechnął się, a jego twarz rozjaśniła się.
Dzień dobry pani. Oczywiście, jest tu wystarczająco dużo miejsca, odpowiedział spokojnym, wykształconym głosem, który wydawał się całkowicie sprzeczny z jego wyglądem. Magda usiadła, zauważając, że starzec czytał Zniewolony umysł Czesława Miłosza, klasyczne dzieło polskiej literatury. To jedna z moich ulubionych książek, skomentowała Magda, próbując rozpocząć rozmowę. Ach, zna pani dzieła Miłosza? To pocieszające widzieć, że młodzi ludzie nadal czytają klasyczną literaturę, powiedział starzec z entuzjazmem. Nazywam się Andrzej Nowicki. Magda Kowalska, przedstawiła się. Pracuję jako dziennikarka w Rzeczpospolitej. Dziennikarka? Jaka dziedzina panią interesuje? Społeczna, kultura. Staram się pisać o rzeczach, które naprawdę mają znaczenie, odpowiedziała Magda. W międzyczasie grupa turystów przeszła obok nich, a przewodnik powiedział coś po angielsku, wskazując na Zamek Królewski, ale patrząc z odrazą na starca, Andrzej zauważył to i lekko westchnął. Wie pani, pani Magdo, ludzie widzą tylko to, co chcą widzieć. Widzą bosego starca i zakładają, że jestem bezdomnym. Nikt nie zastanawia się, dlaczego człowiek miałby wybrać chodzenie boso po zatłoczonym mieście. A dlaczego pan to wybrał? Zapytała Magda zaintrygowana. Andrzej tajemniczo się uśmiechnął. Każdy wybór ma za sobą historię. Może kiedyś opowiem pani moją historię. W tym momencie zadzwonił telefon Magdy. To był redaktor naczelny, który pilnie wzywał ją do biura. Przepraszam, muszę iść, powiedziała Magda wstając. Zawahała się przez chwilę, a potem dodała. Chciałabym usłyszeć pana historię. Może jutro o tej samej porze? Będę tutaj, odpowiedział Andrzej po prostu. Gdy Magda odchodziła, strażnik miejski podszedł do Andrzeja i zaczął mówić do niego władczym tonem, żądając, by opuścił teren. Magda zatrzymała się i odwróciła, czując potrzebę interwencji. Przepraszam, powiedziała, pokazując swoją legitymację prasową. Ten pan jest ze mną, przeprowadzamy wywiad. Strażnik wydawał się nieprzekonany, ale wycofał się, nie bez uprzedniego wymamrotania czegoś o utrzymaniu porządku publicznego. Dziękuję, powiedział Andrzej. Do zobaczenia jutro, Magdo. Jeśli zaciekawił cię początek tej historii, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia. Ciąg dalszy będzie jeszcze bardziej fascynujący, gdy odkryjemy, kim naprawdę jest ten tajemniczy bosy starzec. Napisz w komentarzach, co myślisz, że wydarzy się w następnym rozdziale. Następnego dnia Magda dotarła na plac zamkowy 20 minut wcześniej. Był to ponury dzień, niebo Warszawy było pokryte szarymi chmurami, a w powietrzu wisiała groźba deszczu. Zabrała ze sobą termos z kawą dla Andrzeja i kilka świeżych obwarzanków z ulubionej piekarni.
Ku jej zaskoczeniu starzec już tam był, na tej samej ławce, nadal bosy, ale w nieco czystszych ubraniach niż poprzedniego dnia. Czytał tę samą książkę. Dzień dobry, panie Andrzeju, przywitała go Magda, oferując termos i torebkę z obwarzankami. Przyniosłam panu śniadanie. Andrzej uśmiechnął się z wdzięcznością. Co za uprzejmość. Dziękuję bardzo, Magdo. Proszę, usiądź. Magda zauważyła, że choć przyjął dar, starzec zachowywał pewną godność, która sugerowała, że nie był przyzwyczajony do otrzymywania jałmużny. Jego dłonie, choć spracowane, były zadbane, z czystymi paznokciami. Wie pan, byłam zaintrygowana naszą wczorajszą rozmową, zaczęła Magda, wyciągając notes. Obiecał mi pan, że opowie swoją historię. Andrzej wziął łyk kawy i spojrzał w dal w kierunku imponującego gmachu Zamku Królewskiego. Byłem tam profesorem przez 35 lat, powiedział po prostu, wskazując na Uniwersytet Warszawski, który widać było w oddali. Wykładałem literaturę polską. Magda zastygła z otwartymi ustami. Profesor uniwersytecki? Ale w takim razie dlaczego? Dlaczego teraz tak wyglądam? Dokończył z smutnym uśmiechem. To długa historia, Magdo. Powiedzmy, że życie nauczyło mnie kilku ważnych lekcji w ostatnich latach. Andrzej zaczął opowiadać. Był jednym z najbardziej szanowanych profesorów na Wydziale Polonistyki. Opublikował liczne książki i artykuły, wykształcił pokolenia studentów. Miał piękny dom na Starym Mieście, kochającą żonę, Annę, która była nauczycielką fortepianu, i dwoje odnoszących sukcesy dzieci, które teraz mieszkały za granicą, córkę lekarkę we Francji i syna architekta w Kanadzie. 3 lata temu Anna została zdiagnozowana z terminalnym stadium raka, kontynuował, a jego głos lekko drżał. Wydaliśmy wszystkie nasze oszczędności na eksperymentalne terapie. Sprzedaliśmy dom, samochód, wszystko. Nic nie pomogło. Magda słuchała ze ściśniętym sercem. Deszcz zaczął lekko padać, ale żadne z nich nie wykonało żadnego gestu, by się schronić. Po śmierci Anny zmieniłem się. Zdałem sobie sprawę, że wszystko, co uważałem za ważne, status społeczny, pieniądze, posiadłości, nie znaczyło nic w obliczu śmierci. Zacząłem żyć inaczej. A pana dzieci? Nie pomogli panu? Zapytała Magda. Mają swoje rodziny, swoje problemy. Powiedziałem im, że wszystko jest w porządku, że mam wszystko, czego potrzebuję. Nie chcę być ciężarem, odpowiedział z godnością. W rzeczywistości myślą, że mieszkam u mojego byłego studenta, co jest częściowo prawdą. Oferuje mi pokój, gdy pogoda jest zbyt zła.
A dlaczego boso? Zapytała Magda, patrząc na jego brudne stopy. Andrzej uśmiechnął się. Zaczęło się jako konieczność. Nie miałem już pieniędzy na dobre buty, a stare powodowały bolesne odciski. Ale potem odkryłem coś zaskakującego. Chodzenie boso sprawiało, że czułem się połączony z ziemią, z rzeczywistością. Przeczytałem o korzyściach chodzenia boso i kontynuowałem, mimo dezaprobujących spojrzeń. Ale jak pan przeżywa? Z czego się pan utrzymuje? Mam małą emeryturę. Wystarczy na proste jedzenie i kilka niezbędnych rzeczy. Ale co ważniejsze, mam wolność czytania, myślenia, obserwowania świata bez ograniczeń, które sam sobie narzucałem wcześniej. W tym momencie deszcz przybrał na sile. Grupa studentów przeszła szybko obok nich, chroniąc się pod parasolami. Jeden z nich zatrzymał się nagle, patrząc na Andrzeja szeroko otwartymi oczami. Profesor Nowicki? To pan? Zapytał młody człowiek z niedowierzaniem. Andrzej spojrzał na niego i po kilku chwilach wahania uśmiechnął się. Michał, jak się masz, młody człowieku? Skończyłeś pracę o Mickiewiczu? Student wydawał się zdezorientowany, patrząc to na swojego bosego profesora, to na Magdę. Tak, dostałem 5 dzięki pańskim radom, ale co pan tu robi? Wszyscy na wydziale zastanawiają się, co się z panem stało po tym, jak pan tak nagle odszedł. Potrzebowałem przerwy, Michał. Nic mi nie jest, nie martw się. Michał wyglądał, jakby chciał powiedzieć więcej, ale przyjaciel zawołał go i odszedł, obiecując, że wróci, by porozmawiać dłużej. Moi studenci, powiedział Andrzej z dumą, gdy Michał odszedł. Oni są moim prawdziwym dziedzictwem. Magda była poruszona historią Andrzeja. Przed nią stał niezwykły bezdomny, ale człowiek, który dokonał świadomego wyboru, by żyć inaczej, rezygnując z konwencji społecznych po głębokiej, osobistej tragedii. Muszę pana o coś zapytać, panie profesorze, powiedziała Magda cicho. Czy zgodziłby się pan, żebym opowiedziała pańską historię w naszej gazecie? Myślę, że mogłaby zainspirować wielu ludzi. Andrzej zawahał się. Nie szukam uwagi ani litości, Magdo. Nie o to by chodziło, ale o wybory, wartości, o to, co naprawdę znaczy być wolnym. Po chwili namysłu starzec lekko skinął głową. Może moja historia mogłaby komuś pomóc, ale proszę, nie wspominaj prawdziwych imion moich dzieci. Nie chcę stawiać ich w niezręcznej sytuacji. Deszcz ustał równie nagle, jak się zaczął, a słońce nieśmiało wyglądało zza chmur, sprawiając, że krople wody na liściach drzew na placu błyszczały jak diamenty. Chodźmy, powiedziała Magda wstając.
Chciałabym panu coś pokazać. Magda poprowadziła Andrzeja przez ulice Warszawy, przechodząc przez Stare Miasto, gdzie turyści gromadzili się wokół historycznych budynków i przytulnych kawiarni. Ludzie patrzyli na nich dziwnie. Elegancka młoda kobieta w towarzystwie bosego starca, ale Magda zdawała się tego nie zauważać lub nie przejmować się tym. Dokąd idziemy? Zapytał Andrzej, idąc lekkimi krokami po wciąż wilgotnym bruku. Do redakcji gazety. Chcę pana przedstawić redaktorowi naczelnemu. Jeśli pan się zgodzi, chciałabym, żebyśmy wspólnie napisali dłuższy artykuł, może nawet serię artykułów o pańskich doświadczeniach. W redakcji Rzeczpospolitej Magda przedstawiła Andrzeja swoim kolegom. Początkowo patrzyli na niego podejrzliwie, ale ich nastawienie szybko się zmieniło, gdy starzec zaczął mówić. Jego erudycja, elegancki sposób wypowiadania się i fascynujące historie z okresu, gdy był profesorem uniwersyteckim, zaciekawiły wszystkich. Redaktor naczelny Tomasz Wiśniewski, surowy mężczyzna, który rzadko się uśmiechał, słuchał, jak Andrzej mówił o współczesnej literaturze polskiej i swoich doświadczeniach pedagogicznych. Panie Nowicki, czytałem kilka pańskich książek, gdy byłem studentem, przyznał w końcu Tomasz. Pańska analiza twórczości Wisławy Szymborskiej wywarła na mnie głęboki wpływ. Andrzej uśmiechnął się skromnie. Cieszę się, słysząc to, Szymborska pozostaje jedną z najbardziej autentycznych poetek polskich. Po prawie dwugodzinnej dyskusji redaktor naczelny zatwierdził propozycję Magdy, serię 5 artykułów zatytułowaną Lekcje życia od bosego profesora, opartą na wywiadach z Andrzejem Nowickim. Właściwie, dodał Tomasz, myślę, że moglibyśmy pójść dalej. Co pan sądzi o cotygodniowej rubryce? Refleksje o społeczeństwie, kulturze, wartościach z pańskiej unikalnej perspektywy? Andrzej wydawał się zaskoczony. Rubryka? Nie wiem, czy jestem na to gotowy. Pomyśl, ilu ludzi mógłbyś wpłynąć, nalegała Magda. Ile umysłów mógłbyś otworzyć, tak jak robiłeś to z pokoleniami studentów. Gdy wyszli z budynku redakcji, zapadł już wieczór. Światła miasta zaczęły się zapalać, a powietrze stało się chłodne. Gdzie pan właściwie mieszka? Zapytała Magda, nagle zdając sobie sprawę, że nie wie, dokąd starzec udaje się nocą. Mam mały pokój w domu mojego byłego studenta, Piotra, na Żoliborzu. To daleko, ale lubię spacerować. Odprowadzę pana, zaoferowała Magda. W drodze do tymczasowego lokum Andrzeja przeszli przez park. Starzec zatrzymał się obok kwitnącej lipy i głęboko odetchnął.
Wiesz, Magdo, najważniejszą lekcją, jakiej nauczyłem się w ostatnich latach, jest to, że szczęście nie pochodzi z tego, co masz, ale z tego, z czego jesteś gotów zrezygnować. Magda spojrzała na niego pytająco. Zrezygnowałem z dumy, z potrzeby imponowania, z przywiązania do rzeczy materialnych, wyjaśnił. Nie mówię, że to łatwe lub że to droga dla każdego, ale dla mnie było to wyzwalające. Dotarłszy przed typowy blok z okresu komunistycznego, Andrzej zatrzymał się. Tu mieszkam, Piotr to dobry chłopak, był jednym z moich najlepszych studentów. Czy mogę pana zapytać o coś osobistego? Powiedziała Magda. Nie żałuje pan nigdy decyzji o rezygnacji ze wszystkiego? Andrzej pomyślał przez chwilę. Żałuję tylko, że zajęło mi tak długo zrozumienie tego, co naprawdę się liczy. Spędziłem dekady budując karierę, gromadząc tytuły i uznanie, podczas gdy zaniedbywałem prawdziwe relacje, czas z rodziną, proste radości. Zanim się rozstali, Andrzej zapytał Magdę: a ty co sprawia, że jesteś naprawdę szczęśliwa? Pytanie zaskoczyło ją. Pomyślała o swoim zabieganym życiu, o ciągłej chęci awansu w karierze, o powierzchownych relacjach z ludźmi wokół niej. Nie wiem, odpowiedziała szczerze. Chyba wciąż próbuję się dowiedzieć. To najmądrzejsza z odpowiedzi, uśmiechnął się Andrzej. Szukanie jest ważniejsze niż znalezienie. W następnych tygodniach Magda i Andrzej pracowali razem nad serią artykułów. Pierwsza część, opublikowana pod tytułem Bosy profesor z Placu Zamkowego, stała się wiralem w mediach społecznościowych. Ludzie z całej Polski komentowali,
Udostępniali i debatowali nad historią profesora, który zrezygnował z komfortu, by odnaleźć sens. Niektórzy krytykowali go, uważając za nieodpowiedzialnego lub ekscentrycznego. Inni podziwiali go za odwagę życia, zgodnie z własnymi
wartościami. Wielu byłych studentów zaczęło go szukać, przynosząc historię o tym, jak wpłynął na ich życie. Andrzej otrzymał oferty wywiadów telewizyjnych, ale odrzucił je wszystkie. Nie szukam sławy, wyjaśnił Magdzie. Chcę tylko podzielić się kilkoma myślami, które mogłyby komuś pomóc. Pewnego ciepłego, czerwcowego popołudnia, gdy pracowali nad czwartym artykułem w skromnym mieszkaniu Magdy, zadzwonił jej telefon. To była recepcja budynku, w którym mieszkała. Pani Kowalska, są tu dwie osoby, które panią szukają. Mówią, że są z Francji i Kanady. Magda spojrzała zdezorientowana na Andrzeja, który przysłuchiwał się rozmowie. Twarz starca zbladła. To moje dzieci, wyszeptał. Jak mnie znaleźli?
Artykuły, zrozumiała Magda. Przeczytali artykuły i rozpoznali pańską historię, nawet jeśli zmieniliśmy nazwiska. Kilka minut później drzwi mieszkania otworzyły się, ukazując mężczyznę i kobietę, oboje w wieku około 40 lat. Patrzyli na swojego ojca z mieszanką emocji, szoku, bólu, miłości. Tato, powiedziała kobieta ze łzami w oczach, dlaczego? Dlaczego nas okłamałeś, że wszystko jest w porządku? Dlaczego nie pozwoliłeś nam pomóc? Andrzej powoli wstał, z godnością, mimo prostych ubrań i bosych stóp. Karolina, Marek, nie chciałem, żebyście się martwili. Nie chciałem być ciężarem. Ciężarem? Wykrzyknął Marek, jego syn. Jesteś naszym ojcem. Po wszystkim, co dla nas zrobiłeś, jak mogłeś myśleć, że kiedykolwiek uznamy cię za ciężar? Magda dyskretnie wycofała się do kuchni, zostawiając ich, by rozwiązali swoje rodzinne problemy. Przez uchylone drzwi słyszała, jak rozmawiają, płaczą, czasami się śmieją, dzieląc się historiami o swojej matce. Po ponad godzinie Magda została zaproszona, by do nich dołączyć. Atmosfera się zmieniła. Nadal było napięcie, ale też nowe zrozumienie. Magdo, powiedział Andrzej, moje dzieci zaprosiły mnie, żebym pojechał z nimi. Karolina ma duży dom w Lyonie z pięknym ogrodem. I tata się zgodził, dodała Karolina z uśmiechem, choć postawił nam warunek, że będzie mógł chodzić boso po ogrodzie. Wszyscy się roześmiali, a Magda zauważyła coś innego w oczach Andrzeja. Blask, spokój, którego wcześniej tam nie było. Co się stanie z naszymi artykułami? Zapytała. Dokończymy je, obiecał Andrzej. Mogę pisać z Francji i przesyłać ci materiały, a może podczas wakacji wrócę do Warszawy. Następne dni minęły szybko. Magda pomogła Karolinie
i Markowi odzyskać ostatnie osobiste rzeczy ich ojca od Piotra. Andrzej podpisał oficjalną umowę z gazetą na cotygodniową rubrykę, która miała się nazywać po prostu Refleksje profesora. W ich ostatni wspólny wieczór w Warszawie
odbyli spacer po Parku Łazienkowskim. Był to idealny letni wieczór ze złotym światłem zachodu słońca odbijającym się w jeziorze i rodzinami spacerującymi po alejkach. Wiesz, co zrozumiałem, Magdo? Powiedział Andrzej, patrząc na dzieci bawiące się przy fontannie. Myślałem, że rezygnując ze wszystkiego znajdę wolność i w pewnym sensie miałem rację. Ale prawdziwa wolność nie polega na rezygnacji z rzeczy, ale na rezygnacji z przywiązania do nich. Co pan ma na myśli?
Kiedy straciłem Annę, straciłem też sens mojego życia. Myślałem, że rezygnując ze wszystkiego, co miałem, statusu, komfortu, relacji, znajdę nowy sens, ale prawdziwy sens już tam był, w relacjach z ludźmi, których kocham, w możliwości dzielenia się czymś wartościowym. Andrzej zatrzymał się i spojrzał na Magdę swoimi czystymi, niebieskimi oczami. Nie musisz rezygnować ze swojego życia, aby żyć autentycznie. Musisz tylko być świadoma swoich wyborów, wiedzieć, dlaczego robisz to, co robisz. Nie pozwolić społeczeństwu lub oczekiwaniom innych dyktować twoich wartości. Magda poczuła, że te słowa głęboko zapadają w jej duszę, odpowiadając na pytania, których nawet nie wiedziała, że ma. Następnego ranka na lotnisku Chopina Magda uściskała ich wszystkich troje. Przyjedziesz nas odwiedzić we Francji, nalegała Karolina. Mamy dla ciebie pokój, kiedy tylko zechcesz. Gdy odchodzili w kierunku bramki, Magda zauważyła, że Andrzej nosił wygodne sandały, kompromis, na który poszedł dla swoich dzieci. Ale jego chód pozostał tak samo lekki, jakby wciąż czuł ziemię pod stopami. W następnych tygodniach Magda nadal otrzymywała artykuły Andrzeja przez e-mail. Czytelnicy czekali na nie z niecierpliwością. Refleksje profesora stały się jedną z najbardziej popularnych rubryk w gazecie. Sama Magda zaczęła wprowadzać zmiany w swoim życiu. Wzięła wolne, by odwiedzić rodziców w Gdańsku, zaczęła częściej chodzić po parkach, zauważać szczegóły wokół siebie i okazjonalnie, gdy była sama na plaży, zdejmowała buty i chodziła boso po piasku, czując każde ziarenko, każdą teksturę, łącząc się z czymś pierwotnym i autentycznym. Jej ostatnia rozmowa z Andrzejem przez wideorozmowę odbyła się poprzedniego wieczoru. Starzec wydawał się szczęśliwy, siedząc w ogrodzie domu swojej córki z laptopem przed sobą i kotem na kolanach. W przyszłym tygodniu napiszę o tym, jak możemy znaleźć radość w małych rzeczach, powiedział jej.
O tym, jak zachód słońca, dobra książka czy szczera rozmowa mogą być cenniejsze niż wszystkie materialne bogactwa. Magda uśmiechnęła się. Nie mogę się doczekać, żeby to przeczytać. Drodzy widzowie, dotarliśmy do końca tej poruszającej historii, która nauczyła nas, że prawdziwe wartości życia nie tkwią w rzeczach materialnych czy statusie społecznym, ale w autentycznych relacjach z otaczającymi nas ludźmi i w odwadze życia zgodnie z własnymi zasadami. Jeśli spodobała Wam się ta podróż z profesorem Andrzejem i dziennikarką Magdą, zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania kanału i włączenia powiadomień, aby nie przegapić kolejnych podobnych historii. Podzielcie się w komentarzach, która lekcja życiowa z historii bosego profesora najbardziej Was poruszyła. Dziękuję, że byliście ze mną i czekam z niecierpliwością na spotkanie z Wami przy kolejnej opowieści.